To jest chyba wojna agencji pracy. Pierwsze auto wybite. Szyba. Idziemy dalej. Kolejne wybite. Tu jest kolejne. Ktoś się musiał wkurwić.
No, dwunasta dzisiaj, nie? Dostał informację, że szybę ma wybitą w samochodzie.
Tu jest kolejne.
No nie wiem, no, nie wiem, dostał informację, nie wiem, czy...
Wszystkie <laughs> wybijane, nie wierzę. Tutaj nie będę nagrywał numerów. Tu cyknięte.
Zadzwonili do niego, że ma wybitą szybę w samochodzie. Dzwonili do niego, telefon.
Tu zobaczymy tu.
No.
No to to rozpierdol niesamowity, już by widział do końca.
No.
Chyba nie tak jechać.
No.
No, to skalecić się.
Co?
Ale wszystkie prawe szyby to był jakby celowy zamiar taki.
A to wszystkie, to jest celowy zamach, no.
No, tam gdzieś są dalej też? Tam też jest. O, idę zobaczyć. Tu jest kolejny i to wszystko kryjówki. Cyk. I wszędzie prawa szyba. Prawa szyba. Idziemy dalej. Patrzeć. Idę właśnie patrzeć. Ktoś miał kurwa czas. Czas i zaparcie. To jest kolejny ich samochód. Zobaczymy. Wybite. I celowo tylko tu. Kolejny cyk. Idziemy dalej. Jak stoją, tu jest jeden cały, widzę. Zobaczymy, tu jest kolejny cyk. Tu jest. Idziemy dalej. Jeden cały ocalał, może nie było go w nocy, bądź rano. Ale same żydówki, bo to są inne jakieś to... To nie. A i tu więcej nie ma. Może jeszcze wyjechało.